Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj druga część informacji dotyczącej, dotyczącej powietrza w pomieszczeniach zamkniętych. E, naszych domach, mieszkaniach, biurach, tam gdzie przebywamy najczęściej. Najczęściej w okresie zimowym, bo okres zimowy to około dziewięćdziesiąt procent naszego czasu właśnie w takich pomieszczeniach. Ale nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że w okresie zimowym to powietrze w pomieszczeniach y, może być nawet y, siedemdziesiąt procent razy gorsze niż na zewnątrz. Y, pomimo tego, że dwadzieścia pięć do trzydziestu procent powietrza y, dostaje się do pomieszczeń zamkniętych, ale jest to często, gęsto y, smog, który jest w okresie zimowym y, wszędobylski. Ostatnim razem opowiadałem Państwu o czynnikach, które alergizują nasz układ immunologiczny, odpornościowy, a także mają wpływ, bardzo duży wpływ na nasz układ krążenia czy pokarmowy. Są to przeróżnego rodzaju związki chemiczne, kurz, roztocze, grzyby, pyłki i tak dalej, i tak dalej. Ale w okresie zimowym mamy kolejne takie elementy, na które chciałbym Państwu w tej chwili pokrótce powiedzieć. Chociażby zapalenie świec zapachowych. Jest przyjemnie, wieczór, zapach się roznosi, ale zdajcie sobie Państwo sprawę, że świece, szczególne świece zapachowe parafinowe, to produkt ropopochodny, czyli jesteśmy tak, jakbyśmy byli przy rurze wydechowej samochodu. E, ale cóż tam świece? Kadzidełka. Kadzidełka to ponad sto razy gorsze powietrze, sto razy więcej związków chemicznych lotnych wydostaje się podczas spalania tych kadzidełek. Benzen, no, toluen to są związki, które niesamowicie niekorzystnie wpływają na nasz organizm. Czyli świeca parafinowe, zapachowe, kadzidełka, odchodźmy od tego. Ale zima to również przyjemny ogień z kominka. I tu oczywiście będę mówił o tych kominkach, o tych kominkach, które są niezbyt szczelne, może nie najwyższych lotów, ale te kominki potrafią dać sadzę, potrafią wypuścić związki, które podobne są do pyłków i wielkości pyłków, czyli już nie tylko niewidoczne elementy, ale takie, które dostają się poprzez układ oddechowy do naszego organizmu, a dalej do układu krążenia. W związku z tym zwróćcie Państwo na to uwagę. Okres zimowy to również y, okres grzania y, grzejnikami, grzania, y, grzania mieszkań. Często, gęsto wykorzystujemy grzejniki do suszenia y, jakiejś wypranej odzieży.
Ciepło, wilgoć, fantastyczne miejsce do rozwoju grzybów różnego rodzaju, a szczególnie aspergillosis. To jest grzyb, który właśnie powstaje w trakcie suszenia wypranych rzeczy na kaloryferze. Zwróćcie Państwo na to uwagę. Powietrze wewnątrz pomieszczenia. osiemnaście razy na minutę oddychamy. dwadzieścia sześć tysięcy oddechów na dobę. Jest o czym mówić. Jest to bardzo ważne. Dzisiaj na to wszystko system oczyszczania atmosfery Sky. Ale żeby być bardziej dokładny, chciałbym w tej chwili troszeczkę wrócić do fizyki, do matematyki, powiedzieć trochę o miarach. Jeden mikron to jest jedna milionowa metra. Jakie są cząsteczki, cząsteczki wokół nas? Na przykład pyłki, o których mówiłem, to trzydzieści mikronów. Jeden mikron, jedna milionowa część metra. Proszę Państwa, to jest tysiąc osiemset razy mniej niż czubek szpilki. I teraz do tych pyłków. Pyłki trzydzieści mikronów. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju e, substancje pochodne od roztoczy, od kurzu, to jest to w, za, w zaokrągleniu dziesięć mikronów. A wirusy potrafią być nawet e, tak małe jak dwie setne mikrona. I nasze urządzenie. Nasze urządzenie, które dzięki trzystopniowej, trzystopniowemu systemu y, oczyszczania y, ma sprawność oczyszczania z cząstek o wielkości dwudziestu czterech tysięcznych mikrona ze sprawnością dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć i dziewięć setnych procenta. Niesamowite urządzenie. Troszeczkę o tym urządzeniu. Prostota budowy, prostota eksploatacji, prostota konserwacji. To są podstawowe te ogólne cechy naszego urządzenia. Mówiłem o sprawności, o sprawności na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze raz powtórzę, i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procenta cząsteczek wielkości dwudziestu czterech tysięcznych mikrona. Jak to się dzieje? Powietrze zużyte trafia poprzez tą szczelinę do y, urządzenia. Trafia na trzystopniowy system filtrowania, trafia na filtr wstępny, gdzie zatrzymywana jest y, y, sierść naszej cząsteczki. Dalej po przefiltrowaniu trafia na filtr HEPA, na filtr HEPA Ultra HEPA, który zatrzymuje już właśnie ze sprawnością dwudziestu czterech Tysięcznych, czyli zatrzymuje wirusy, bakterie. Te wirusy, bakterie przyklejają się do filtra HEPA i poprzez ruch powietrza wysuszają się i obumierają. Nie mamy tutaj żadnej lampy U V, nie mamy jonizowania powietrza, które nie jest tak dobre dla, dla człowieka. Jest to proste, ale bardzo skuteczne urządzenie. I dalej trzeci stopień filtrowania, filtr węglowy, na które trafiające związki lotne chemiczne są zatrzymywane. Wszelkiego rodzaju zapachy, łącznie z dymem papierosowym, zapachem sierści, nieprzyjemnymi, nieprzyjemnymi zapachami, chociażby jakimś takim niezbyt lubianym przez wszystkim zapachem smażonej ryby. To wszystko filtr węglowy. Trochę o urządzeniu. Prostota wykonania, konstrukcja. Przede wszystkim klapa zewnętrzna na magnesach i kliku mechanicznym. Dalej system pierwszy stopień oczyszczania, filtr wstępny. Jest to filtr siatkowy, który można od czasu do czasu raz na tydzień, dwa tygodnie odkurzyć, wytrzepać, ewentualnie wymyć w wodzie z detergentem. Dalej filtr HEPA, Ultra HEPA na zatrzasku i głębiej filtr węglowy. Wszystko szczelne, wszystko sprawne. Proszę Państwa, zakładamy jeszcze filtr wstępny, który ma swoje oczywiście tutaj miejsce i klapę, jak widzicie, jedną ręką, ręką dziecka, mężczyzny, kobiety. Jest to bardzo prosta konstrukcja. Gdy zaczepy trafiają magnesowe na swoje miejsce, jedno kliknięcie mechaniczne i system jest gotowy do pracy. O urządzeniu. pięćset metrów sześciennych na godzinę. To urządzenie może przefiltrować w ciągu dziesięciu minut powietrze z pokoju o powierzchni dwudziestu czterech metrów kwadratowych. Jest, służy do pięćdziesięciu metrów kwadratowych do pomieszczenia, ale oczywiście pracujące w jakimkolwiek biurze wokół siebie zrobi atmosferę i zrobi dobrą robotę. Dotykowy, pojemnościowy ekran L C D, trzy tryby pracy, tryb auto, tryb turbo i tryb nocny. Niska głośność tego urządzenia. To jest główna, główna też cecha urządzenia. Może pracować w sypialni, nie przeszkadza w śnie. Jest to poziom poniżej dwudziestu decybeli.
Łatwość wymiany filtrów, długotrwałość, długo, żywotność tych filtrów. Filtr HEPA od dwóch do pięciu lat, filtr węglowy rok czasu. Poza tym wskaźnik zabrudzenia powietrza, potwierdzenie głosowe zadanej funkcji. Wszystko to w smukłej obudowie z możliwością przysunięcia tego urządzenia do ściany. Do ściany przepiękny design, niewielkie gabaryty, wszystko się zgadza. To są korzyści, dla których warto posiadać system oczyszczania powietrza Atmosphere Sky, szczególnie w okresie zimowym w naszych zamkniętych pomieszczeniach. Proszę Państwa, prośba jeszcze o subskrypcję i na tym dzisiaj kończymy spotkanie z systemem oczyszczania powietrza Atmosphere Sky. Dziękuję za uwagę. Marek Dzierwa.